Jest przed nami.
Chcesz dostać perna?
O kurde.
Jakiś wypadek.
Panie Karot, pro, prosiłbym o interwencję, prosiłbym o interwencję.
Panie Karot, proszę to odblokować, co ty?
Dzisiaj masz dzień pikantnych potraw, to musi być
Rusza coś sam.
<gasps> Ciężarówka z tyłu, ciężarówka z tyłu.
kebab, a jutro dzień pizzy, więc rób przegląd z różnymi rodzajami sera.
Pułapka, pułapka, pułapka! Na dachu, na dachu, na dachu, na dachu!
Jesteśmy pod ostrzałem.
O kurde. Prawie bym wydedził. Nie za zero.
Posesja naprzeciwko.
Jeden dead?
Przeskakuję.
Widziałem, ale kurde. Chwilę poczekam, może tu przyjdą, bo nie chcę teraz wychodzić. Jest. Noż, kurwa. Carbo.
Yy, to ja, to ja, to ja. Oni są na naszych ci- ciężarówkach, nasze furgony.
I'm dead. Ajajaj, wywróciłem się na czymś. Ostrzeliwał mnie chłop z tego dachu. Ja już, ja, ja chciałem zraszować. Nice, na dachu, na dachu. Pomarańczowy daszek. Chciałem skoczyć, żeby się jak najszybciej tutaj schować, bo wiedziałem, że dostaję spraya, nie?
Małpa Evron, polecam ci kuchnia Wikinga, sam biorę od ponad pół roku i naprawdę dobre jedzenie, także polecam.
Ale i tak git było.
U mnie dieta trzy kilokalorii, jestem mega zadowolony, bo długo nie pociągniesz cały czas na M C i K F C, a chcemy cię jeszcze trochę na ten F pozdrawiam.
Przemek? Nie, no nie, ja, ja, ja często memuję. Znaczy na kolację akurat często mam coś niezdrowego, ale dzisiaj na przykład na obiad miałem kotlecika mielonego.
Ale i tak było git. Bardzo ładne plecy zrobiłeś, Kamilek S.
No ja w ogóle myślałem, że oni wszyscy tu będą, wiecie? Bo z tej strony my na początku przybiegliśmy, no nie? A okazało się, że jak my robili, jak ja robiłem plecy, to oni też zrobili.
Za dwa S.
O. Pyrra jala. Cała zastawa wybuchła. Kurde.